Hej, gram, gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w ostatnim poradniku z serii Call of Duty Vanguard Zombies na mapie Shi No Numa. Oh yeah. W tym poradniku będę się skupiał na samych konkretach. Wszystkie odnośniki do poprzednich poradników są w opisie tego filmu oraz w adnotacji na końcu. Jeśli doceniacie moją pracę, to wiecie co robić. Ja nie przedłużam i lecimy z tematem. Pierwszy krok to odsłonięcie monolitu, który znajduje się przed siedzibą lekarza. Żeby to uczynić, musicie poczekać do piątej rundy, w której pojawią się wrzaskobuchy. Wystarczą tylko 3 eliminacje blisko monolitu, by go odsłonić z zarośli. Wtedy Werkana powie, że monolit jest niekompletny i trzeba znaleźć fragment koła szyfrowego. Drugi krok. Znalezienie 3 pierścieni szyfrowych. Kolejność znajdywania jest obojętna. Ważne jest to, by zebrać je wszystkie. A więc zacznijmy od pierwszego, który jest w chatce doktora. Dokładniej w małym pokoju obok łóżka naprzeciw stołu z zapisanym szyfrem. Do niego jeszcze przejdziemy za chwilę. Drugi znajdziecie w sali sypialnej na tym stoliku, a trzeci naprzeciwko Paka-Puncha w tym miejscu. Teraz musicie odnaleźć kartki z zapisanymi znakami. Jest ich również 3, lecz w każdej grze są to losowe znaki, bowiem wszystkich znaków jest 15, a to oznacza, że u Was może być inna kombinacja. Skoro już jesteśmy przy odkrywce, pierwszy znak znajdziecie tutaj przy stole naprawczym. Pamiętajcie o tym, by zrobić sobie screena tego znaku. Drugi jest ukryty za książkami w środku mapy, a konkretniej w warsztacie wykopów. Wystarczy strzelić lub walnąć atakiem wręcz, by znak został odkryty. Trzeci znak znajdziecie w pokoju komunikacyjnym na tym stole. Przy okazji podnieście bezpiecznik z drugiego pomieszczenia, później będzie Wam potrzebny. Trzeci krok. Włożenie pierścieni w monolit i ułożenie szyfru. Do tego będziecie potrzebować kartki z szyfrem w chatce doktora. By odkryć pozostałe znaki na kartce, musicie rzucić w ten stolik mołotowem lub termitem, by ten się pokazał w całości.
Jeśli nie będziecie mieli tych przedmiotów, możecie sobie zapauzować ten fragment filmu i przeczytać w całości szyfr. Bo na wasze szczęście wystarczy znać te 15 znaków, którym odpowiada symbol obok. I to te symbole musicie ułożyć w monolicie wzdłuż tej strzałki. Jak widzicie, podkreśliłem wam znaki, które ja znalazłem, a tym znakom odpowiada symbol obok. I to te symbole układam. Proste i zrozumiałe. Po wprowadzeniu szyfru możecie rozpocząć ceremonię, ale do tego będziecie potrzebować Wunderwaffe DG2.
Musicie wybudzić monolit ze snu.
Czwarty krok. Zbudowanie Wonder Weapon. Jak go zrobić? Odsyłam was do poradnika numer 1. Linki w opisie oraz pod koniec wideo. Tam macie wszystko dokładnie wytłumaczone, a nie chcę przedłużać tego wideo. Dodam tylko, że po zrobieniu Wunderwaffe DG2 należy ją od razu ulepszyć, przynajmniej na pierwszy poziom, po to by mieć więcej naboi. Piąty krok. Macie ulepszoną cudowną broń oraz pancerz na przynajmniej drugim poziomie, więc jesteście gotowi na wybudzenie monolitu ze snu. W trybie solo podchodzicie do jednego kamienia, a w trybie kooperacji każdy z graczy podchodzi do osobnego i klikacie ją w tym samym momencie. W tej chwili zaczynacie dość trudny etap. Waszym zadaniem jest zabijać zombie z niebieską poświatą z Wonder Weapon. Pozostałe zombie możecie zabijać z drugiej broni. Te specjalne, czyli od 12 do 15 zombie, musicie zabijać z Wunderwaffe, po to by nasycić monolit niebieską energią, a tym samym uwolnić Echo i Saraxis.
To Saraxis? Przeszłość powraca, by cię prześladować.
Co to jest do diabła?
Patrz, Saraxis, echo twych utraconych wspomnień. Ostrożnie, chyba nie cieszy się na twój widok.
A to co? Kto mnie przyzwał? Nie powinno mnie tu być.
Szósty krok. Teraz musicie napełnić fontannę krwią. Zbieracie grupę zombie koniecznie na froncie chaty rybackiej i podbiegając pod fontannę włączacie za sobą pułapkę. W ten sposób krew się uzupełni. Następnie ją wypijacie, gdy się wystarczająco napełni. Oraz szukacie czerwonego orbu. Niestety mam nagrane tylko dwa miejsca jego spawnu, lecz jest jeszcze trzeci, który znajdziecie obok wyjścia w kierunku na składzik. W każdym razie musicie za nim nadążać i być blisko, inaczej zniknie.
Jeśli pojawi się na respie, podchodzicie i aktywujecie orba. Ten poleci w kierunku chatki doktora. Dobrze jest wezwać wcześniej tyrolkę, by pójść skrótem, a nie schodzić schodami, co zaoszczędzi czas. Gdy orb zatrzyma się pod chatką doktora, ponownie klikacie go i zabieracie połowę lustra Saraxis. Drugi spawn orba znajdziecie obok skrzyni losującej w kantynie, a ten zaprowadzi was do chaty rybackiej. W pomieszczeniu z amunicją klikacie go ponownie i macie pierwszą część lustra. Trzeci spawn będzie w środku chaty, idąc w kierunku składzika, a orb będzie kierował się do odkrywki. Drugą część krwi umarłych wypijamy, by odnaleźć drugą część lustra. Żeby nie krążyć po całej mapie, pierw sprawdźcie w pokoju narad, gdzie znajduje się owa część. Będzie zaznaczona czerwonym X-em. Może być w dowolnym miejscu mapy, lecz w trybie solo prawie zawsze znajdziecie go w składziku, ewentualnie w pokoju komunikacji na suficie. Gdy już go znajdziecie, strzelacie w niego i podnosicie z ziemi, a następnie umieszczacie na podium w odkrywce. Siódmy krok. Klikając podium w odkrywce, uwalniacie moc, którą trzeba naładować, by ta naprawiła lustro. Więc podchodzicie pod niebieskiego orba i klikacie go. Ten wzbija się ku górze i ląduje w którejś z czterech miejsc mapy. Jeśli gracie solo, będzie to tylko jedno miejsce. Natomiast w kooperacji każdy z Was będzie musiał pójść w inne miejsce. Ja za każdym razem grając solo trafiałem na orb lecący w kierunku składzika, ale może też polecieć do pokoju komunikacyjnego i tak dalej. Zobaczcie na mapie i śledźcie go jak najszybciej. Orb zatrzyma się w trzech miejscach danej części mapy. Za każdym razem trzeba w niego strzelić, gonić go, póki się nie zatrzyma. Ponownie strzelić i znów to samo. Po trzecim strzale wróci naładowany do odkrywki. I to wszystko. Teraz czeka Was walka z bossem. Ósmy krok. Zanim klikniecie niebieski orb, by wezwać echo, upewnijcie się, że macie najwyższy poziom swojej umiejętności, naprawiony pancerz na minimum drugim poziomie oraz pełną amunicję, gdyż ta walka może okazać się zabójcza. Gdy już jesteście gotowi, możecie kliknąć w niebieski orb.
Całą walkę z bossem widzieliście już ponad pół roku temu. Dla tych, co nie widzieli, link będzie w opisie filmu. Dlatego nie będę jej już pokazywał. Wspomnę tylko, że podobnie jak w ceremonii z monolitem, trzeba zabijać zombie z niebieską poświatą z Wunderwaffe, by naładować lustro i tym samym wytworzyć niebieską kopułę. Tylko wtedy, gdy echo jest w środku, staje się wrażliwa i można ją niszczyć. Resztę zombie zabijacie z drugiej broni, by oszczędzać amunicję cudownej broni. Po każdym etapie dostajecie max ammo, odnowienie pancerza i inne dropy. Etapów może być dużo, ale to zależy od poziomu zdrowia bossa. Jeśli wszystko pójdzie wam sprawnie, będą to 3 etapy. Jeśli źle, to nawet kilkanaście. Po zabiciu bossa dostajecie fanty, na przykład Rayguna i wiele więcej, ale to już wiecie z mojego poprzedniego poradnika. I to by było na tyle, ludziska. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to wiecie co robić. Skomentujcie filmik dla zasięgu, subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie robicie i kliknijcie dzwoneczek, by być na bieżąco. Pamiętajcie o tym, że w każdy czwartek o godzinie 17 publikuję kolejny materiał. W niedzielę miałem robić streama, lecz prawdopodobnie go przeniosę na poniedziałek. Jeszcze w razie czego dla pewności będę informował na moich socialach. Także to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.